Nowe ogrzewanie Webasto na trójce. Na razie troszkę. Tutaj wchodzi rura. O, to już zaczyna ciepełkiem dmuchać. Także już ciepło leci. Po jakichś 3 minutach odpalenia, na razie jest na trójce. Ale mówili, że jedynka wystarczy, więc za chwilę to skręcimy. Ale już czuć, że cieplej się robi. Więc myślę, że zdaję egzamin. No i to naprawdę ciepło wieje, także koniec marznięcia w namiocie. Tutaj sobie dołożyłem taką rurę. Nawet niczym ją nie kleiłem, tylko na tą rurę oryginalną dołożyłem taką, którą miałem w domu akurat. I normalnie tutaj czuć, że to ciepłe powietrze tutaj wlatuje, więc nawet nie trzeba to zbytnio uszczelniać. Było dobrze. O, więc tutaj trzeba tak, pach, raz, dwa, trzy i na jeden. Otwarte wejście. I tutaj naprawdę jest ciepło w środku. I ja siedzę w namiocie dwójce, gdzie jest naprawdę dużo miejsca i jest naprawdę ciepło, mimo <laughs> tego, że są drzwi otwarte. A tutaj i psina ma leżane, więc będzie miała też ciepło. Także polecam jak najbardziej. Pierwszy raz to mam, ale ciepło jakie daje jest niesamowite. Do tego podobno nic się nie skrapla. Na razie ciężko to powiedzieć, ale jest suchutko, więc będziemy widzieć rano.